Odwyk, odcinek 17. Dzień dobry, jest sobota, 12:01, a ja dopiero wstałem. Dlatego mam taki głos, taki po śnie. No. Postanowiłem zrobić teraz odwyk o Biblii. Będę teraz robił więcej odcinków na temat Biblii, bo jest ich dziwnie mało, a na stronie głównej www.odwyk.com, tak, napisałem na przykład, że nie musisz wierzyć w to, co mówi Biblia, ale wypadałoby wiedzieć, co ona mówi. No, właśnie. Oprócz innych rzeczy, że na przykład też nie trzeba wierzyć każdemu, kto opowiada o swoich przeżyciach z Bogiem, ale ciekawie jest o tym posłuchać. No właśnie, o tym jest ten podcast i dlatego będzie teraz o Biblii. A na początek będzie o tym, co Biblia mówi o 10 przykazaniach. A dokładniej, bo po prostu przeczytam te 10 przykazań w wersji oryginalnej, sprzed obróbek i sprzed interpretacji. Kiedyś dawno temu był taki okres, że no pierwszy raz w życiu czytałem Biblię i doznawałem co chwilę szoku, bo się okazywało, że Biblia mówi no ciut inaczej niż do tej pory mnie uczono. Bo każdy zna 10 przykazań, w Polsce zwłaszcza, z lekcji religii albo z katechizmu, albo z różnych innych źródeł, w takiej wersji skróconej, oficjalnej i jedynie słusznej, której się każdy uczy na pamięć, więc podejrzewam, że większość z was potrafiłoby teraz wyrecytować 10 przykazań elegancko na ocenę co najmniej 4 z plusem. No w sumie ja też kiedyś potrafiłem, a nie wiem, czy jeszcze potrafię, jak to będzie. Jam jest Pan Bóg twój, który cię coś tam, coś tam. Pierwsze, nie będziesz miał bogów cudzych przede mną. Drugie, nie będziesz... Drugie już zapomniałem. Nie będziesz brał imienia Pana Boga swego nadaremno. Potem jest trzecie. Pamiętaj, abyś dzień święty święcił. Czwarte, czci ojca i matkę swoją, tak. Piąte, nie cudzołóż, nie zabijaj, nie kradnij. Potem, które tam jest ósme, nie mów fałszywego świadectwa przeciw bliźniemu swemu. Dziewiąte, nie pożądaj żadnej, nie pożądaj żony bliźniego swego, tak? I dziesiąte, moje ulubione, ani żadnej rzeczy, która jego jest. No, dziesiąte jest rewelacyjne, bo po prostu Bóg jeden wie, co to znaczy. Ani żadnej rzeczy, która jego jest. Jak się to wyciągnie tak samo z siebie, to przykazanie i potem komuś mówisz, ej, ty złamałeś dziesiąte przykazanie, bo ani żadnej rzeczy, która jego jest. Bo ani żadnej rzeczy, no. Ale to mniejsza z tym, czego się nauczyłem i czego się uczymy przez całe życie, bo różni ludzie różnych głupot nas uczą czasami.
I to potem trzeba samemu to odkręcać. I właśnie chcę wam odkręcić 10 przykazań. 10 przykazań jest w Biblii tak naprawdę, więc nie ma powodu, żeby sugerować się tą skróconą wersją i słuchać innych ekspertów, którzy nam muszą przekazać słowo od Boga, bo możemy je sami przeczytać, więc właśnie przeczytajmy. 10 przykazań znajduje się w dwóch miejscach w Starym Testamencie. W drugiej Księdze Mojżeszowej i w piątej Księdze Mojżeszowej, czyli w drugiej od początku licząc w kolejności i w piątej. W piątej jest powtórzona ta sama wersja, która jest w drugiej. Piąta Księga Mojżesza się w ogóle nazywa Księgą Powtórzonego Prawa. No to właśnie wiadomo, dlaczego jest powtórzone. No, jak najpierw przeczytałem pierwszy raz tą wersję z Biblii, to... Aha, w ogóle dam wam namiary. To jest piąty rozdział w piątej Księdze Mojżeszowa, Księga Powtórzonego Prawa, albo jakoś tam jakaś łacińska nazwa jeszcze jest, ale nie wiem jak. Deutero, no coś tam. Deutero coś, no. No, piąta Księga Mojżeszowa, piąty rozdział. Koniec, łatwo zapamiętać. No, tam się znajduje 10 przykazań i jak masz tu Biblię teraz gdzieś przy sobie, to skocz i ją weź i czytaj, dlatego że ja ją przeczytam, tą wersję z tłumaczenia z 1732 roku, o ile pamiętam, czyli z czasów Polski szlacheckiej. Pisano, to tłumaczenie pisane jest językiem takim typu Sienkiewicz, dlatego dobrze jest mieć takie normalniejsze tłumaczenie pod ręką. A ja to czytam z tej wersji dlatego, że no, badałem długo, które tłumaczenie polskie jest najlepsze. I doszedłem do wniosku, że nie wiem, które jest najlepsze, ale wiem, że najwierniejsze tłumaczenie jest właśnie to. Biblia Gdańska z 1700 któregoś roku jest bardzo dokładnie przetłumaczona. No brzmi dzisiaj trochę głupkowato, czasami niektóre słowa, no takie Sienkiewicz, wiadomo. Ale jeżeli ktoś chce wiedzieć dokładnie, co mówi oryginał, to wystarczy, że przeczyta Biblię Gdańską. Jest tłumaczona zdecydowanie najlepiej. Pierwszą rzecz, którą zauważyłem kiedyś, pierwszy raz po przeczytaniu Biblii, 10 przykazań z Biblii, jest to, że jest 9 10 przykazań. 10 przykazań jest 9, bo sobie policzyłem po kolei. I wyszło, że gdzieś jednego brakuje. No to zacząłem szukać, którego brakuje i się okazało, że ostatniego brakuje. Tego ani żadnej rzeczy, która jego jest. A inaczej mówiąc, ostatnie dwa z naszej wersji popularno-naukowej, jedynie słusznej, stanowią jedno przykazanie w Biblii. No więc się zacząłem zastanawiać, no to jak to możliwe, że jest 9, 10 przykazań, a wszyscy mówią, że jest 10 przykazań i w ogóle teoretycznie miało ich być 10, więc gdzie jest to dziesiąte? I dziesiąte zacząłem szukać i oczywiście znalazłem dziesiąte przykazanie. Dziesiąte przykazanie jest zaraz po pierwszym. Drugie. Po prostu ktoś w którymś momencie w historii stwierdził, że trzeba by Biblię zinterpretować. Dlatego, że jak mówi przysłowie, słyszałem kiedyś na którejś grupie dyskusyjnej chrześcijańskiej, że Biblii się nie zmienia, Biblię się interpretuje.
Więc ktoś nie zmienił Biblii, tylko ją sobie zinterpretował i zinterpretował sobie tak, że drugie przykazanie jest niewygodne, nie pasuje i zrobiłby się nam duży problem, jakby go ludzie zaczęli brać pod uwagę. Więc musieli go jakoś schować, schowali go tak, że go wyrzucili w ogóle, a ostatnie rozbudowali w idiotyczny sposób, dzieląc to ostatnie przykazanie na dwa. Ale co mówi Biblia? No to czytam w końcu 10 przykazań. Jeżeli ktoś już zna tą wersję, to sobie przypomni, a jak nie zna, to niech słucha uważnie i sprawdzi ze swoją Biblią, że nie, że ja tutaj coś kręcę. 5. rozdział, 5. księga Mojżeszowa i 6. werset. Od tego zacznę, że tu mówi Bóg tak, że jam jest Pan, Bóg twój, którym cię wywiódł z ziemi egipskiej, z domu niewoli. Nie będziesz miał bogów innych przede mną. I to jest pierwsze przykazanie całe. Nie czyń sobie obrazu rytego, ani żadnego podobieństwa tych rzeczy, które są na niebie wzgórę i które na ziemi nisko i które w wodach pod ziemią. Nie będziesz się im kłaniał, ani ich chwalił, bom ja, Pan Bóg twój, Bóg zawistny w miłości, nawiedzający nieprawość ojców nad synami do trzeciego i czwartego pokolenia, tych, którzy mnie nienawidzą, a czyniący miłosierdzie nad tysiącami tych, którzy mnie miłują i strzegą przykazań moich. To było całe jedno przykazanie, którego my nie znamy, bo to jest właśnie to wyrzucone. To przykazanie mówi, nie czyń sobie obrazu rytego, ani żadnej podobizny tego, co jest wszędzie w ogóle. Czyli obrazy w Częstochowie, <laughs> właśnie, no to jest ta kontrowersja. Ani obrazki święte, nawet tak zwane. No, chodzi tu wyraźnie o to, żeby nie było ani rzeźb, ani obrazów, ani nic, co przedstawia podobiznę czegoś, czemu się oddaje cześć. No, tak to mówi, no, każdy niech sobie to tam interpretuje jak chce, ale ja mówię tylko, co mówi Biblia. Dalej. Nie bierz imienia Pana Boga Twego nadaremno, bo się będzie mścił Pan nad tym, który imię Jego nadaremno bierze. No, to proste. Następne. Przestrzegaj dnia sobotniego, abyś go święcił, jako ci nakazał Pan Bóg Twój. Podkreślam, że to jest napisane przestrzegaj dnia sobotniego. Oczywiście jak to przeczytałem, to zaraz wziąłem i sięgnąłem po oryginał, jak jest po hebrajsku. No, po hebrajsku jest przestrzegaj Jom Szabat, no czyli po prostu szabatu, czyli po prostu soboty. Jom Szabat to po hebrajsku znaczy sobota. Szabat to jest po hebrajsku sobota, dokładnie. Nie ma innego słowa na sobota niż szabat. No to właśnie Biblia mówi, żebyśmy przestrzegali soboty, no dosłownie ją czytając. Oczywiście myśmy, nie my, ja się nie poczuwam. Ktoś to zmienił na Dzień Święty, żeby tak uniwersalnie było. Może niech sobie zmienia, ale może co innego niech sobie zmienia, a nie Biblię. W Biblii jest przestrzegaj dnia sobotniego.
No, jak to mówię, tak? Jak sobie zinterpretujesz, tak będzie, ja ci mówię, jak mówi oryginał. Dalej, przez 6 dni będziesz robił, aha, to samo jest przykazanie, ciąg dalszy. Przez 6 dni będziesz robił i wykonasz wszelaką robotę twoją, ale dnia siódmego jest odpocznienie Pana Boga twego. Nie czyń żadnej roboty, ty i syn twój, i córka twoja, i sługa twój, i służebnica twoja, i wół twój, i osioł twój, i każde bydle twoje, i gość twój, który jest w bramach twoich, aby odpoczął sługa twój i służebnica twoja, jako i ty. I twój pracownik też przy okazji. Może. To już ode mnie. Dalej. A nie, dalej ciąg dalszy. A pamiętaj, żeś był niewolnikiem w ziemi egipskiej i wywiódł cię Pan Bóg twój stamtąd ręką możną i ramieniem wyciągniętym. Przetoż ci przykazał Pan Bóg twój, abyś obchodził dzień sobotni. Tak, to jest dopiero koniec tego przykazania. No. Czcij ojca twego i matkę twoją, jako ci przykazał Pan Bóg twój, aby przedłużone były dni twoje i żeby ci się dobrze działo na ziemi, którą Pan Bóg twój da tobie. To jest obietnica przy okazji, że jak będziesz czcił ojca swojego i matkę, to będziesz długo żył. Tak. Dalej, nie będziesz zabijał. Aha, tutaj zrobię pauzę. Nie będziesz zabijał. To nie jest dosłownie przetłumaczone. To nie jest to znaczenie, które ma oryginał. Dosłowne znaczenie tego przykazania jest nie morduj, nie będziesz mordował. To nie chodzi o zabijanie ze względu na samą zasadę, że nie wolno zabijać w ogóle niczego. Niektórzy interpretują sobie, wyciągają z tego właśnie przykazania znaczenie, że nie można na przykład jeść roślin, bo to jest zabijanie tych roślin, albo mrówek, bo też nie zabijaj, no to niesprecyzowane, czyli mrówek niby też. I muchy, utłukę muchę i mam grzech i idę do spowiedzi. Bo zabiję muchę, a jest napisane, nie będziesz zabijał. Nie, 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 przepraszam bardzo. Po pierwsze, to przykazanie dotyczy ludzi. Po drugie, oznacza nie morduj, nie zabijaj ludzi, którzy są niewinni, którzy nie zasługują. No jak mogłoby to znaczyć nie zabijaj w ogóle, nikogo nigdy w żadnych warunkach, w żadnych okolicznościach, skoro parę gdzieś tam linijek dalej Bóg każe zabijać za różne rzeczy, na przykład za morderstwa każe zabijać. No to jak może jednocześnie Bóg mówić nie zabijaj, nie będziesz zabijał, a za chwilę zabijesz mordercę? Czy tam wiedźmy nie zostawisz przy życiu, czy tam czarownicy, czy kogoś tam. Znaczy w sumie to nie jest aż tak dużo tych kar śmierci, chociaż no sporo jest. Za morderstwo jest, za gwałt też jest kara śmierci według Biblii. No, w każdym razie podkreślam, to znaczy nie morduj innych ludzi. Dalej, nie będziesz cudzołożył, kropka. Jakie ja interpretacje tego przykazania słyszałem? Matko, włos się na głowie jeży. Więc może podam definicję cudzołóstwo, co to jest. Otóż cudzołóstwo jest wtedy, kiedy w przypadku mężczyzny Czy w przypadku mężczyzny jest? Czy nie? Tak jest. W przypadku mężczyzny jest wtedy cudzołóstwo, kiedy ty uprawiasz seks z żoną kogoś innego. Czyli no, ktoś, jest kobieta, która jest żoną innego faceta, a ty z nią sobie barabara, figofago i tak dalej. To wtedy jest cudzołóstwo i ty je popełniasz i ona popełnia. No więc tak, cudzołóstwo jest w każdym razie, jak to powiedzieć, spanie z małżonkiem kogoś innego. To jest cudzołóstwo i to jest napisane, nie będziesz cudzołożył w tym zestawie 10 najważniejszych rzeczy. I to jest napisane i tylko to. Nie należy z tego wyciągać dziwnych wniosków, na przykład uzasadniać tego, nie wiem, jakieś na przykład nie będziesz za przeproszeniem walił konia. Tak mnie uczyli ludzie na lekcji religii. Bo jest napisane, nie będziesz cudzołożył, to znaczy, że nie będziesz tam w kiblu. To zdaje się ksiądz mi jakiś <laughs> mówił. No tak się to interpretuje. No to ja to patrzę i widzę tu, że jest napisane, nie będziesz cudzołożył, ani nie będziesz co tam innych rzeczy robił. Ani nawet nie jest tu napisane, że nie będziesz uprawiał seksu przed małżeństwem, bo to jest co innego. To nie znaczy cudzołożyć, to nie jest to samo. Nie można sobie podpinać pod to, co się nam żywnie podoba. Biblia mówi to, co mówi, a to, co nie mówi, to nie mówi i koniec. Nie mówi po prostu. Nie mówi ani, że wolno, ani że nie wolno uprawiać seksu przed małżeństwem. W tym fragmencie nic na ten temat nie mówi. Jest tylko cudzołóstwie. Koniec. Nie wiem, czemu ludzie tak strasznie lubią wykręcać kota ogonem, zamiast czytać po prostu to, co jest napisane. Dobrze, następne przykazanie. Nie będziesz kradł. Proste, jasne, tutaj się nie za bardzo da cokolwiek zinterpretować, chociaż ludzie takie rzeczy interpretują. Dalej, nie będziesz mówił przeciw bliźniemu twemu świadectwa fałszywego. Czyli to jest taki opis kłamstwa, ale nie jest napisane, nie będziesz kłamał, co ciekawe, tylko nie będziesz mówił przeciwko bliźniemu twojemu kłamstwa. Czyli chodzi o to, że nie będziesz kłamał tak, żeby mówić coś przeciwko komuś. Kłamał przeciwko bliźniemu. No, takie jest w zestawie. Dziwne, nie? Nie ma, nie będziesz kłamał, nie ma. Zabijał, cudzołożył, kradł. I kłamał przeciwko komuś. No, nie wiem, może czasem... Może takie kłamstwa, z których jest jakiś pożytek i dobro dla drugiego, mają inny ciężar gatunkowy jednak niż kłamanie przeciwko bliźniemu swemu. Chyba mają, tak mi się wydaje, bo nie ma w zestawie tych 10 najważniejszych kłamstwa samego z siebie. Dalej! Nie będziesz pożądał żony bliźniego twego, ani będziesz pożądał domu bliźniego twego, roli jego i sługi jego i służebnicy jego, wołu jego i osła jego i wszystkich rzeczy, które są bliźniego twego. To jest jedno przykazanie, w sumie jednym ciągiem napisane.
Dziewiąto-dziesiąte takie. Koniec. Dalej jest już koniec. Dalej już jest komentarz, że te słowa mówił Pan do wszystkiego zgromadzenia waszego na górze z pośrodku ognia, obłoku i mgły. Głosem wielkim, głosem wielkim, a nic więcej nie przydał. Nic więcej nie przydał. I napisał je na dwóch tablicach kamiennych, które mnie oddał, bo to Mojżesz mówi. No i on dalej opisuje. Można sobie poczytać, bo tam jest ciekawy obraz tego, co się tam działo mniej więcej. No i koniec. To było 10 przykazań w roli głównej dzisiaj. Więc może ktoś się zdziwił na przykład, że Biblia wcale nie mówi, żeby w niedzielę świętować, tylko mówi, będziesz świętował dzień sobotni. Albo że Biblia nie mówi tu nic o tym, żeby być skromnym i wstydliwym, cytuję, to jest cytat z katechizmu, czyli wyjaśnienie przykazania nie cudzołóż. Nie cudzołóż to znaczy nie cudzołóż i tyle znaczy. Ani też może ktoś się zdziwił, że my mamy inną wersję 10 przykazań niż ta z Biblii. No jedno zostało wywalone, nowość, przykazanie nowość na dzisiaj było, że nie będziesz oddawał czci obrazom, podobiznom rzeźbionym i takim rzeczom, żeby im się kłaniać. No. Dobrze, no to tyle. Proces odkłamywania Biblii został rozpoczęty i zapraszam do dyskusji na ten temat na stronie www.odwyk.com. Jeżeli tego posłuchaliście i macie jakieś spostrzeżenia, uwagi, wnioski, refleksje, to zostawcie komentarz na stronie www.odwyk.com i może też podrzućcie to nagranie, ten odcinek komuś innemu, kto nie wie jeszcze o tym, że w Biblii jest inne 10 przykazań niż w wydaniu popularno-naukowym. Ktoś mi, a propos jeszcze, ktoś ostatnio mi mówił, że no tak, nie wiem, czy usprawiedliwiał się, ale jako powiedzmy taka obrona, że to nie zostało zmienione w tej krótkiej naszej wersji. Tylko to tak mnemotechnicznie zrobili, żeby tak łatwo było zapamiętać. Okej, to by był dobry argument rzeczywiście, jakby po drodze nie wyrzucili jednego przykazania. No co to za mnemotechnika, jeżeli 9 dziesiątych tylko się zapamiętuje, a jedno się z premedytacją wyrzuca. No jak to inaczej nazwać? Takie dosyć dłuższe, rozbudowane. Nie, a jeszcze ktoś inny tłumaczył, że dlatego znikło to drugie, żeby tam się nie kłaniać rzeźbom, obrazom i tak dalej, bo to tak podpada pod pierwsze. Bo to jest to samo, co nie będziesz miał bogów cudzych przede mną. <laughs> No, takie dziwnie pokrętne tłumaczenie, no ale spójrzmy na to z punktu widzenia tych, co tak tego bronią. No, jakiego innego argumentu mają użyć? No, muszą coś powiedzieć, no to co mają powiedzieć? Tylko to mogą powiedzieć, że no, zrobiliśmy to oczywiście w dobrej wierze, dla waszego dobra, bo to drugie przykazanie to jest tak naprawdę pierwsze, a to ostatnie, że nie będziesz pożądał wszystkiego, co ma twój bliźni, to tak naprawdę są dwa. No przecież to jest oczywiste, no nie? No.
Myślę, jak ktoś pierwszy raz przeczyta, nie sugerując się tym, czego go uczyli wcześniej, no nie wiem, muzułmanin, czy ktoś, kto nigdy nie chodził na lekcję religii w Polsce, to czy on tak zinterpretuje to, jak oni mówią, że pominie to o tych obrazach, że stwierdzi, że to jest część pierwszego, ale za to rozdzieli ostatnie na dwie części? Ktoś tak by zrobił? No, jeżeli by nie zrobił, to wychodzi na to, że ktoś to zrobił z premedytacją. No, trochę nam tutaj chciał, ja wiem, może ułatwić życie, żebyśmy nie musieli zmienić stylu życia i przestać chodzić do Częstochowy, no bo wiecie, no na czym będą zarabiać zakonnicy z Częstochowy? Nie, nie chodzi, to nie jest kwestia zarabiania tak naprawdę, ani kwestia pieniędzy. Dużo ludzi lubi sobie doczepiać do tego, że to wszystko o pieniądze tam chodzi. Nie, tam nie chodzi o pieniądze, tam bardziej chodzi o kontrolę może. Albo o to, że ktoś się boi stracić autorytet i nigdy już, na pewno nigdy nie przyzna Kościół katolicki, że no zmieniliśmy 10 przykazań. Bardzo przepraszamy, wyrzuciliśmy to drugie, bo baliśmy się, że jak zaczniemy wam mówić coś, co wam się nie podoba, że musicie przestać używać tych obrazków świętych, wyrzucić wszystkie, połamać wszystkie tam figurki, albo je gdzieś schować i przestać iść do Częstochowy, to baliśmy się, że jak wam tak powiemy, to przestaniecie nas lubić i znajdziecie sobie inny kościół, albo w ogóle rozłam nastąpi, albo jakieś inne rzeczy. No z takich powodów się robi rzeczy typu, że Biblii się nie zmienia, Biblię się interpretuje. No ja na szczęście nie mam tego problemu, że nie boję się, że odejdzie ode mnie ktoś, jak będę mówił prawdę, co jest w Biblii napisane. Tylko mogę mówić, mam ten luksus, mogę mówić prawdę, co mówi Biblia tak naprawdę o różnych rzeczach, o czym następnym razem może też coś wymyślę, o czym tam mówi Biblia, ale na razie mi nie przychodzi do głowy, poza tym jest rano, sobota, idę sobie odpocząć, zgodnie z tym, co mówi Biblia, żeby świętować dzień sobotni, jejha, jest fajnie, odpoczynek. No dobra, to tyle na temat 10 przykazań. Mówił Martin, strona www.odwyk.com, zostawiajcie komentarz, ściągajcie i mówcie innym.